Witamy ponownie.
Przez ten czas, kiedy właśnie mieliśmy przerwę, obmyśliliśmy sobie, jak to w ogóle wszystko budować. Zaplanowaliśmy parę rzeczy. No więc na tym piętrze tutaj właśnie zniżymy jeszcze raz o poziom. O jeden poziom. Daj trochę patyków. To się zrobiło. Albo nie, mam.
Już.
Zrobimy tutaj taki, no, główny pokój, prawda? Tutaj, no. I podzielimy to na dwa piętra. Właśnie ten główny pokój, a na górze trzaśniemy sobie szklarnię. <laughs> Nie no. Walniemy, to zrobimy coś takiego, że zrobimy ściany ze szkła i po środku posadzimy sobie drzewko. I żeby tak to ładnie wyglądało. Taki właśnie jakby taka wisienka na torcie.
<laughs> No.
A po drugie jeszcze wymyśliliśmy coś takiego, że no, obmyślaliśmy jeszcze trasę kolejki, którą właśnie będzie pomiędzy tymi górami wszystkimi, którą właśnie, no, puścimy pomiędzy tymi górami.
No.
Ty, a jaką tutaj podłogę, jakiego tego?
Czekaj, bo... Ej, tu są twoje przedmioty w skrzynce? To ty weź tą skrzynkę ten i się zabierz je od razu.
No.
Znaczy nie tą, tylko tamtą, nie?
Tu żelazo jest. No, myśleliśmy nad ewentualną trasą właśnie kolejki. Nie wiem, czy się zmieścimy, czy zdążymy zrobić jeszcze w tym odcinku tą kolejkę. No, zobaczymy, ile nam to wszystko wyjdzie. Może jeszcze coś po drodze wymyślimy ciekawego. No, jak na razie tutaj właśnie dodaliśmy jeszcze tutaj schodki do tego miejsca. Na razie to tak wszystko na razie.
Łopatą sobie rozkopałem to. Chciałem zobaczyć, jak to długo zajmie.
No, na razie to wszystko jeszcze prowizorycznie. Potem będziemy dokładnie jeszcze obmyślać, zmieniać najwyżej. No i co? No i tyle na razie, no róbmy.
Ej, chodź tu. Mówię ci, żebyś wziął tą skrzynię. <laughs> A w sumie nie potrzeba, no bo i tak. Co, kładziemy tu drewno teraz?
No właśnie, a masz drzewo?
Mam takie deski.
Ja chciałem o drzewo.
A tak też fajnie wygląda.
No dobra, no to dawaj drzewo. I najwyżej nie wiem.
Deski.
Może ściany zrobimy zamiast kamienia drzewo. Na tym piętrze, jak sądzisz?
Za długo to zajmie.
Za długo, nie? No dobra. Ale tak czy siak drzewo raczej będzie przydatne.
Masz parę desek, czekaj. Weź sobie i coś tam i zacznij z tamtej strony robić.
La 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 la.
No dobra, ale co w tamtym, tym tutaj, <coughs> o Jezus, tunelu?
<laughs>
Jak to robimy?
Co z tunelem?
No tutaj co żebym wykopał.
No ale co, o co chodzi? Co chcesz z nim zrobić?
Właśnie się pytam, co byśmy z nim mogli zrobić.
No nic, no to jest przejście po prostu do drzew, a po drugie możemy tam zakopać gdzieś tam w dół. Czaisz?
Mhm, czaję, czaję.
<laughs> No, spoko wygląda. W porządku.
O, zaczyna się tutaj robić taki, no, ładny ten. Ładnie.
Sobie tutaj coś tego typu, czekaj.
I w tamtym pokoju, znaczy w pokoju, tam gdzie jest ta właśnie taka luka w skale,
Muszę więcej kamienia. Gdzie? No. A ja będę kopał tu w dół, nie wiem, powiedzmy tu.
to może... Właśnie w tamtej luce tak sobie myślałem, co by tam można było zrobić. Pomyślałem, że nie wiem, można potem zrobić portal do piekła. I tutaj właśnie zrobić taki właśnie wejście jakby taki do tego portalu. Co o tym myślisz? I potem byśmy na przykład weszli do tego piekła, porobili.
Może, zobaczymy.
Może kopiemy razem jak już ten.
Kop gdzieś obok.
No tak, obok ciebie będę kopał. Bo ty idziesz całkiem w głąb?
Oj, nie wiem. Chyba na bok będę szedł teraz.
Właśnie, kurde, ja bym myślał, że...
A nie, na bok nie można za bardzo na razie. Musimy głębiej wejść.
No właśnie, że trzeba w głąb. No nie?
No.
To na razie dawaj cały czas w dół. Jak będzie to, że się nie będzie dało kopać dalej, to skręcimy w bok. Co ty robisz?
Źle to wykopałem. Dobra, mi się... Ja tylko tutaj przyszedłem tylko parę wykopać. Kop tam. No okej, w porządku. Mogę drzwi tu trzasnąć, jeżeli mam wystarczająco.
I w sumie też powinniśmy pomyśleć też, jak przez tą górę będzie biegł ten kolejka.
To na razie nie myślmy o tej kolejce, bo to zanim, wiesz, zanim tu porobimy wszystko i w ogóle to już się wymyśli.
No to dobra. No to się skupmy na razie na domku i tutaj.
O Jezus. Czasami nie trzeba tutaj szukać jedzenia, zanudzać szukaniem kurczaków i tak. <laughs>
No tu znalazłem ten węgiel. Więc przyda się.
Tutaj też automatyczne odnawianie drzew jest, więc zawsze będą drzewa blisko. Widać.
Może po prostu też zrobimy jakiś sobie tutaj lasek gdzieś bliżej. Posadzimy kilka drzew, żeby mieć stały dostęp właśnie do drewna.
No, można będzie. No, trzeba by było, wiesz.
Ale to na razie nie wiem. Na razie o tym nie myślmy.
Kurde, muszę tu schodki zrobić, bo kiepsko. Nawet nie wiem do końca, gdzie mam iść.
W ogóle jest godzina no prawie 12, więc tak nie jesteśmy no, w najlepszej formie.
Ogarnięci. <laughs>
No, nagrywać możemy, ale no nie jest, nie ma rewelacji z nami, że tak powiem.
Jasne. <laughs> Co robię? No nie pamiętam, co miałem zrobić. Aha, drzwi. Okej. No, okej, jest git, jest git. Trzeba okna porobić.
Aha, ty już tam...
Schodki wcześniej zrobiliśmy, dokładnie.
A tak w ogóle to po co zacząłeś kopać tą kopalnię, bo nie wiem.
No, żeby kamienia zdobyć. <laughs>
Aha, ja myślałem, że chcesz już tam coś kopać, nie wiem. Diament szukać.
No, nie wiem, jak znajdziesz coś pożytecznego,
No nie no, w każdym razie ja tu mam szkło, to możemy już jakieś tam okienka porobić.
to...
Na którym poziomie robimy te okna?
A wiesz co?
Na drugim czy...
Drugi...
I trzeci, tak?
No... Drugi i trzeci, czy tylko drugi?
Ja bym zrobił drugi i trzeci, a no jak chcesz.
Coś typu, tak jakby 6 takich tych wykopać? Czy nie?
Ale ty chcesz zrobić takie jedno okno, czy takie jedno wzdłuż okno?
Tak ze dwa okna, jedno po tej stronie i drugie po tej. Takie dwa. Na przykład coś tego typu, nie wiem, powiedzmy. Nie, właśnie nie tak zaraz przy tym.
Nie? No to nie.
<laughs> Mi się wydaje, że gdzieś tu.
Takie, o. Co ty o tym sądzisz? Taki widoczek?
Moglibyśmy przyciągnąć jeszcze jedno, żeby był jeszcze lepszy widoczny.
No okej. Nie, jeszcze jedno... A. Co tam? <laughs>
<laughs> O, i tutaj...
Może w ogóle tu nie będzie ściany?
<laughs> A czekaj, jakbyśmy jeszcze tak dokopali, o, w ten sposób.
No ej. Nie. Nie, nie.
Nie.
Teraz brzydko będzie wyglądać. Ej, znaczy tak, to by brzydko wyglądało.
To tak. Tak?
O, tak.
Okej, to wstawiam okno. Przesuń się.
No i już coraz lepiej wygląda domek. Naprawdę. W porządku.
No, a w sumie tak jakby... A daszek? Jakby tu tak, taki dach zrobił? A w sumie jeszcze nie... A, do dachu jeszcze nie myślmy.
Tutaj zaraz nad... Czekaj. Robimy, popatrz, robimy na tym poziomie daszek, znaczy daszek, no. Pierwszy jakby poziom, zobacz, na tym, czy na tym wyższym. Ja myślę nad tym pierwszym.
A mi to w sumie obojętne. I tego, i tego są plusy.
I tak jest wysoko, popatrz, i tak jest wysoko. Co sądzisz?
No dobra, no to niech będzie na tym pierwszym.
No. Dobrze się zgodziłeś.
To teraz czekaj, zrobię schody jakieś.
Aha, gdzie zrobić te schody?
Będę myślał zaraz. <laughs> Na razie mi się o tym nie chce myśleć.
Lubię.
No okej, gdzie zrobić schody? No tak, teraz będę o tym myślał. Może tu? Tak. Nie, tu nie.
Może tu? Jakoś, żeby się tu wchodziło? I tu, bo tu będzie daszek, nie? Jakoś pomyśl, nie wiem, na razie tak...
No, to będzie, no.
A Jezus, o jedno za nisko.
Czekaj, czekaj, czy ja dobrze to będę robił? Wtedy? Kurde, nie tak.
Nie wiem, zaraz zobaczysz. Jezus.
O Jezus. Ale sranie z tymi schodami.
Na tym poziomie. Coś tego typu, czaisz? Tu wyrównać? Chyba tak.
Coś kurde kiepsko mi to wygląda. Inaczej, inaczej. Tu muszę trochę wkopać, wiesz? Żeby takie proste było w miarę. O. Proszę bardzo. Mamy.
No, no, pięknie. Właśnie coś takiego. Zajebiście.
A może tutaj podłogę z drzewa zrobić?
Nie, fajnie tak wygląda, uwierz mi.
Okej.
No, już powoli nasza baza wygląda, jakbyśmy byli profesjonalistami, którymi nie jesteśmy. <laughs>
Choć to jest nasza w sumie pierwsza baza w ogóle w tej grze.
No, mieliśmy takie minimalne, ale się tak naprawdę nie liczy.
Takie próby w sumie mieliśmy. Ale nic ciekawego nie znaleźliśmy właśnie. Bo to jest taka, no, jedna z fajniejszych miejscówek, jakie, no, jedna z, no, w sumie najlepsza miejscówka, jaką znaleźliśmy, więc tutaj już się postaraliśmy.
Staramy się, jeszcze nie do końca.
No tak, staramy się.
Postaraliśmy się.
Zobaczymy, jak nam tam wyjdzie. No i mamy właśnie ten wielki nasz plan, żeby zrobić to kolejkę, wszystko połączyć i w ogóle zrobić tu osiedle imienia Kopernika.
<laughs> Dokładnie.
O, co myślisz o tym imieniu?
Więc możecie nas oglądać przez jakieś 5 godzin normalnie, nikt nie wie. O, co tu jest? Nic. Kopię w dół dalej.
Aha, bo tu trzeba będzie zrobić z ziemi ten
No, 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 no.
kawałek. Chyba że zrobić jakby takie podwyższenie z ziemi.
Chyba na kamieniu ci nie urośnie.
Co ty na to?
Ale jak chcesz, to już... Co chcesz. <laughs> Nie będę dużo kopał, jeszcze chwilę. Nie chcę zamulać. Dobra, później tu przyjdę. Chciałem tylko trochę kamienia. Mam nadzieję, że na chwilę wystarczy. Już na razie.
Doszłem do wniosku, że tutaj zrobię poziom wyżej.
A ja wątpię, że mi kamienia starczy. Wykopałem go tak mało.
Chyba że tu zrobimy takie okienko.
Ale gdzie?
Tu, patrz.
No, akurat przyszedłem kopać znowu, więc...
No to zaraz przyjdziesz.
O.
Ło.
Wróciłeś już?
Co?
Wróciłeś już? Nie.
Dopiero tu przyszłem, więc jeszcze chwila.
Aha, dobra, dobra.
No niedługo, tylko parę kamienia.
Czekaj, czekaj.
O. Trochę węgla znalazłem.
Git. Przyda się.
Trochę nawet sporo, czy z tego co widzę. Nie chcę kopać pod sobą, bo nagle lawa czy coś.
Mądrze.
No trochę węgla jest. Jeszcze więcej, uff.
No jakbyś żelazo znalazł albo złoto, byłoby fajnie.
Byłoby.
O, okej. Ja już tu zacznę stawiać szyby.
Ten żelazo mi się zrobiło tak w ogóle?
No tak.
Wziąłeś mi je? Przypadkiem?
Wziąłem je.
No to okej. Nie wiem. A nic w sumie.
Mhm.
Okej, wracam tam.
Wracasz? Ja ci pokażę, gdzie zrobić okienko.
Gdzie zrobić?
Idź.
<laughs>
Powiedz mi, czy to fajnie wygląda.
No okej.
Idź prosto.
Jesteśmy tak daleko od...
Zatrzymaj się.
No, no.
Cofnij się.
A, znaczy gdzie? Mam na górę iść, czy gdzie?
Cofnij się. Nie, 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 nie. Cofnij się tam. Cofnij się.
Kurde, nie mam... Cofnij się w którą stronę? Jezus.
Wróć tam do tego korytarzu. O. I stań jakby w wejściu.
W którym wejściu? <laughs> No.
I popatrz do góry. <laughs> Co myślisz o takim okieneczku tutaj?
Możesz zrobić, no.
Żeby tu był taki otworek.
Jakbyś nie mógł powiedzieć, wyjdź z tunelu, popatrz się do góry.
<laughs>
Czyli tak jakby tutaj nie robić do końca.
No właśnie się ciebie pytam, no nie?
No okej.
Nie wiem, czy to fajnie wygląda. Czy to nie fajnie wygląda, a jak nie fajnie, no to trudno. To masz pecha, już postanowiłem.
Jasne.
Gdzie ty chcesz? Bo ja taką jeszcze jedną linię bym zrobił, taką. O.
Gdzie?
No tak jak zrobiłem. Żeby ładnie wyglądało. Tu okienko dasz? Na dwa.
Aha, tu mam szyby wstawić, tak?
No.
Właśnie chciałem, żeby tak widać było to wejście z tej strony. Także ja bym proponował właśnie raczej usunąć.
W porządku.
Ok?
Usunąć co? A to?
Tak, o, w ten sposób.
A nie, to ładnie wyglądało. Teraz gorzej, bo tu jest... Kurde. Sprzeczam się. <laughs>
No to ja usuwam. <laughs> Nie wiem.
Nie no, chodź z dołu, zobacz, jak to wygląda.
No właśnie z góry to wygląda, no to już nie ma sensu to okienko wtedy.
Czekaj. Aha.
No jak było bez tego, to tak fajnie by wyglądało, wiesz, wejść jak ktoś... Jak sobie na przykład...
No okej.
Czaisz, no.
Myślałem, że i tak by było widać. Czekaj, co jeszcze mam usunąć? T3? To co to dałeś?
O, właśnie. Nie wiem, niechcąco chyba. Okej.
Okej, czekaj, ja idę kopać więcej. I zrobię schody. Tam z prawej, takie, wiesz. Takie dookoła, spiralne. Potrzebuję dużo kamienia. Masz jakiś tam kamień, żeby mi tak dać? Który nie potrzebujesz?
No raczej średnio. No, ja tutaj właśnie raczej skupiam się na kładzieniu tego szkła.
Okej. O Jezus. Co robię?
Ale tak przy okazji to moglibyśmy się za niedługo wybrać na ten.
Węgiel.
Na drzewo jakieś pokopać, kurde, bo właśnie chciałem jakieś takie elementy drzewne tutaj wstawić, żeby ładnie było.
Na co?
No, okej.
I zaraz obczaimy z naprzeciwka bazy, jak to wygląda. Wszystko.
Spoko. Trochę węgla tu jest, kurde. Aż się nie cieszę, bo chcę kopać kamienie, a nie węgiel. Ale trzeba. Zawsze pomoże. Dużo.
Ty zrobiłbyś mi jakiś kilof?
Kurde, ja jestem trochę daleko, wiesz?
Aha. Czaję, czaję. Pat Daripa. Coś mi to mówi.
Może to być mój brat. Ale nie jestem pewien.
Chyba tak. Że się tak jeszcze do niego przyznałeś, kurde.
<laughs> O Jezus Maria, jak ja tam zejdę? No dobra, nie chciałem tak zejść, no ale stało się.
Nawet szybko nam z tym wszystkim idzie. Myślę, że nam to trochę zejdzie.
Czekaj, bo myślę, jakby tu zrobić schody. O Jezus, lawa tu jest, o Jezus.
Idę sobie obczaić, jak to wygląda z naprzeciwka. <clears throat> No, nabiera to kształtów.
<laughs>
Nawet fajnie, fajnie.
Okej, okej.
Może jeszcze kiedyś pójdziemy jeszcze wyżej.
Kurde, co ja zrobiłem? O Jezus, o Jezus. Uciekać. Nie chcę dednąć. Nie mam za dużo życia. O Boże, jeszcze creeper, kurde.
Pomóc ci tam? Creeper. Aha, ty jesteś tam. Jak cię tam znalazłeś?
A no, chcę schody robić, nie? Tylko że kurde, zapomniałem jak debil.
Schody. Powiada.